Kolejno, również w U S A. Amerykański Senat przegłosował w środę prawo zabraniające pracownikom federalnym korzystania z chińskiej aplikacji TikTok. Przyczyną są obawy, to znaczy poszerzono ten zakaz, ponieważ wcześniej był on, też on istniał, ale dla mniejszej liczby grup pracowników. Przyczyną są obawy, że Pekin może wykorzystać popularny program do szpiegowania Amerykanów. Decyzja Senatu następuje po tym, jak w tygodniu, w tym tygodniu Północna Dakota i Iowa dołączyły do rosnącej liczby stanów, zakazując tej aplikacji TikTok na państwowych urządzeniach w obawie, że dane mogą zostać przekazane chińskiemu rządowi, informuje agencja Reuters. Łącznie około dwunastu stanów podjęło podobne działania. TikTok jest poważnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych i nie ma dla niego miejsca na urządzeniach rządowych, powiedział inicjator ustawy republikański senator Josh Hawley. Dyrektor F B I Chris Wray stwierdził w zeszłym miesiącu, że TikTok budzi obawy o bezpieczeństwo narodowe. Reuters przypomina, że już w dwa tysiące dwudziestym roku ówczesny prezydent Donald Trump próbował zablokować pobieranie TikToka przez nowych użytkowników i zakazać innych transakcji, które skutecznie zablokowałyby korzystanie z tej aplikacji w ogóle w Stanach Zjednoczonych, jednak przegrał serię batalii sądowych dotyczących tego rozwiązania. W tym temacie generalnie ja po prostu odsyłam do starszego odcinka na Wojnie Idei, gdzie omawiane było to, jak TikTok jawnie współpracuje z rządem Chin i między innymi ma obowiązek dawać chińskim służbom wgląd do zbieranych przez siebie danych na temat użytkowników. To nie są żarty. Ja osobiście nie miałbym nic przeciwko rozważenia podobnego zakazu tej aplikacji również na urządzeniach polskich urzędników, polskich wojskowych, polskich posłów i tak dalej. Tak na wszelki wypadek, jeżeli jest poważne zagrożenie, że czytają to wszystko chińscy decydenci z Partii Komunistycznej Chin. Warto to po prostu mieć na uwadze, że również my moglibyśmy się nad tym zastanowić. Kolejno.
To jakby dość płytkie potraktowanie tematu, ale my słuchamy gościa, który nazywa się Szymon Pękala, więc czego ja kurwa oczekuję, nie? Eee, jeżeli chodzi o kwestię um, jeżeli, jeżeli chodzi o kwestię TikToka, to już troszeczkę o tym rozmawialiśmy i jakby ja trochę powtórzę to, co powiedziałem wcześniej. To znaczy, summa summarum, sytuacja z TikTokiem wygląda w ten sposób, że TikTok, pomijając nawet kwestię kodu, który może być susibaka i może śmierdzieć i nie, nie być godny zaufania, jest narzędziem, które działa inaczej w, na terenie globalnej północy, zachodu, a inaczej na terenie Chin. I to działanie na zachodzie jest dużo bardziej szkodliwe, dużo bardziej zorientowane, du, du, dużo... Jeżeli chodzi o działania TikToka, to w dużym stopniu należy na nie patrzeć jako na, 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 na szkodliwe, nie tylko na tym, czysto na tym froncie pod tytułem o nie, TikTok szpieguje, ale też TikTok bardzo starannie filtruje to, co do użytkowników dociera i istnieją bardzo solidne przesłanki dotyczące tego, że to, co dociera do nas przez TikToka, niekoniecznie jest um, dobre dla, dla ludzi, dla ich zdrowia psychicznego i dla własnego wizerunku.
W niedzielę prezydent Recep Tayyip Erdogan, czy raczej powinniśmy powiedzieć sułtan Erdogan, bo to już bliżej temu jest tego wszystkiego, powiedział, że wyprodukowana przez Turcję rakieta balistyczna krótkiego zasięgu Tajfun jest w stanie uderzyć w Ateny. Oskarżył Grecję o dozbrajanie greckich wysp i ostrzegł, że Turcja nie będzie biernym obserwatorem i musi coś zrobić w tej sprawie. Kilka dni wcześniej turecki minister spraw zagranicznych, którego nazwiska nie przeczytam, zagroził Grecji inwazją, jeśli nie zdemilitaryzuje swoich wysp na Morzu Egejskim. Turecki minister obrony Hulusi Akar oskarżył w poniedziałek Grecję o to, że doprowadza do wzrostu napięć poprzez nierozsądne, nielogiczne i niezgodne z prawem żądania i twierdzenia, jak też prowokacyjne postępowanie i retorykę, to jest cytat z niego. Ankara zarzuca Atenom, że usiłują pozbawić ją zysków i eksplo- z eksploatacji złóż naftowych i gazowych pod wodami terytorialnymi Grecji i Cypru, gdzie zdaniem Turcji granice nie powinny uwzględniać greckich wysp, a jedynie stały ląd, w sensie tego, co jest poniżej poziomu wody. Jakby tego było mało, Turcja zwróciła się ostatnio do Rosji o wsparcie operacji ofensywnej w północnej Syrii. Poprosiliśmy prezydenta Władimira Putina o wsparcie w kwestii podejmowania wspólnych decyzji i być może podejmowania wspólnych działań w północnej Syrii, powiedział Erdogan.
No tak, ponieważ Erdoğan ma za, za, stawia sobie wyraźnie za cel wymordowanie wszystkich. A w, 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 wymordowanie wszystkich Kurdów, nie? W sensie Kurdowie będą, kur, Kurdowie będą nasi albo, albo, albo martwi, nie? Na takiej zasadzie. To jest kurwa przerażające.
Dodał, że Turcja w sprawie południowego sąsiada nie będzie nikogo pytać o zgodę, podała agencja Reutera. W listopadzie, po przeprowadzonym w Stambule ataku terrorystycznym, w którym tureckie władze, o który tureckie władze oskarżyły partię pracujących Kurdystanu, Ankara rozpoczęła ostrzał i naloty półautonomicznych stref zarządzanych przez Kurdów w północnej i północno-wschodniej Syrii oraz po drugiej stronie granicy w Iraku. Kurdowie zaprzeczyli, jakoby mieli coś wspólnego z zamachem. Mój znajomy mówił kiedyś, że wojny światowe rozkręcają się powoli, acz nieubłaganie. Oczywiście nie wiadomo, nie wiadomo, na czym to wszystko się skończy, zwłaszcza to straszenie Grecji. Oczywiście to może być wyłącznie pod publiczkę, zwłaszcza że oba te kraje, Turcja i Grecja, są w NATO, ale trwający teraz konflikt na Ukrainie naturalnie sprawia, że wszystkie pobliskie napięcia są nieco bardziej wrażliwe na eskalację, a kolejno, może i to jest takie niewygodnie o tym pamiętać, ale to, że oba kraje te są w NATO, Turcja i Grecja, nie jest niestety gwarancją ponad wszelką wątpliwość, że nie może dojść do konfliktu tych państw, zwłaszcza gdy jedno z nich jest zasadniczo autorytarne. Ponownie, ciężko tutaj o jednoznaczne wnioski, w którą stronę to pójdzie, trzeba po prostu obserwować. Kolejny
On autentycznie straszy nas trzecią wojną światową. To jest niesamowite, nie? Ponieważ powiedzenie, że, że kurwa Turcja jest absolutnie najgorszym członkiem NATO, jest członkiem, który, który e, pokazuje słabość NATO e, i, i to, jak ten brak jakiejkolwiek nawet prób wewnętrznej dyscypliny e, odbija się NATO czkawką, e, to by było, to by było za, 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 za mało, nie? Rozumiem, że trzeba się kurwa zesrać i powiedzieć: o nie, o nie, zobaczcie, tu już za progiem jest wojna. Wo- wojna idzie, proszę państwa. Proszę państwa, jest bardzo, bardzo przejebongo. Ja, ja naprawdę nie mogę tego podkreślić dostatecznie mocno. Jest przejebongo. Powtarzam, jest przejebongo. A teraz czas na patronów, matrony, osoby wspierające na patronite kropka p l. Ralindel, możecie tam wpaść, możecie zostać patronami, matronami, osobami wspierającymi i w ogóle o.
Dwie nieskończoności. O Caroline i Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, W Z K i Janek. Dawcy pizzy Adam Pawłowski, Sakumia, Kranafek i Krzysztof Karliński. Dawczynie kawy z ciastkiem Michał Piotrowski, Karol Kuter, Hypatia, Szabrowny Kucyk, Intega, Behanort, Horsigon Wild, Konrad Warych, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dorak, K T P N trzydzieści dwa oraz Chrysku. Osoby dające kawę Michał Szadziewski, Kropter, Borsuk Cukrowy, George Soros, Ozju Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Samrian, Adam, Klusek, Maciej oraz X L S. I wreszcie dawczynie herbaty Arkadiusz Gumiński, Rum Mefisto, Pączek de Bosla, Kardar, Paweł Pawlik, Antyblisler, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Splend Wlubel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Delefilist, Sylwester Uba, Adrian Gami, Daru, Maciej Dzieliński oraz Worewan. I love you guys! Bądźcie się dobre i, i, i uśmiechajcie się do ludziów, jeżeli macie na to oso- o, ochotę i zasoby. Warto.